Cześć, witam bardzo serdecznie w moją dwudziestą trzecią rocznicę pierwszej komunii, więc ja dzisiaj świętuję i jestem wdzięczna za sakramenty, za księży, za Kościół, za to, że Jezus jest obecny w Eucharystii. I skoro tak, to mała muzyczna niespodzianka dla Was. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Sama jestem ciekawa. Zapraszam na takie zupełnie inne morały niż zawsze. Chlebie najcichszy, otul mnie swym milczeniem, ukryj mnie w swojej bieli, wchłoń moją ciemność. Chlebie najcichszy, otul mnie swym milczeniem, ukryj mnie w swojej bieli, wchłoń moją ciemność. Przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem. Przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem. Pobłogosław mnie, połam, rozdaj łaknącym braciom. Pobłogosław mnie, połam, rozdaj łaknącym braciom. Chlebie najcichszy, otul mnie swym milczeniem, ukryj mnie w swojej bieli, wchłoń moją ciemność. A ułomki chleba, które zostaną, a ułomki chleba, które zostaną, rozdaj tym, którzy nie wierzą w swój głód. Rozdaj tym, którzy nie wierzą w swój głód. Chlebie najcichszy, otul mnie swym milczeniem, ukryj mnie w Mojej bieli, wchłoń moją ciemność. I tak oto wykonałam jeden z moich ulubionych utworów eucharystycznych. I zrobiłam to bardzo niedoskonale i bardzo o tym wiem i bardzo się z tego cieszę. To znaczy wiadomo, że wolałabym zrobić to perfekcyjnie, ale uczę się tego cały czas, że nie musi być idealnie, że może się nie zgadzać, że może być nie do rytmu, może być nieczysto i że liczy się serce i może być nawet na gitarze, na której brakuje jednej struny, co <laughs> zasadniczo nikomu nie pomaga, wy tego tu nie widzicie, ale brakuje mi jednej struny. I myślę sobie o tych dwudziestu trzech latach mojego życia z Panem, mojego życia z Panem, który jest w Eucharystii, że to życie właśnie takie jest. Z mojej strony, czasami bez struny, czasami po mojemu, czasami nieidealne, właściwie zawsze nieidealne. Takie połamane, pokruszone, ale On nigdy ze mnie nie zrezygnował i wierzę w to, że pozwoli mi czasami być takim chlebem dla innych, że pozwoli mi mieć takie życie, żeby się dzielić z innymi, żeby dawać Jego braciom. Ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy czerpię ze źródła, czerpię ze szczytu, czerpię z tego miejsca, gdzie On jest i jest żywy, gdzie bije Jego serce. I jestem za to naprawdę ogromnie wdzięczna. I, i wiem, że to jest niezasłużony dar, że absolutnie jestem niegodna i za każdym razem, kiedy podczas Eucharystii mówię tych siedemnaście wyrazów Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, to uświadamiam sobie, że to jest prawda, że nie jestem godna, ale On może wszystko i On się tą niegodnością, nieperfekcyjnością, nieidealnością zupełnie nie gorszy, wręcz łamie te wszystkie schematy, które ja mam w głowie, te wszystkie oczekiwania, ten cały perfekcjonizm, jakiś rodzaj też pewnie takiego fałszywego narcyzmu i to wszystko, co mnie od niego oddala i pokazuje mi, że on jest tak pokorny, że ukrył siebie całego w tym chlebie i w każdym jego okruchu, wobec czego ja mogę jego mocą iść i uczyć się tej pokory, tej prostoty, tej zwyczajności, tej świętości, którą On nam daje. Więc taki morał na dziś, takie moje świętowanie. Dziękuję, że jesteście i polecam się modlitwie. O Was też pamiętam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!